Konie się grzeją. Zróbmy obchód dookoła światełek, bo oczywiście ja już naczepy nie widziałem. Masakra. To się grzeje już czterdzieści minut, zanim się kurde ten wykaraska, no to będzie już czterdzieści pięć. No, zobaczcie, ile tego kurde śniegu się nawaliło. Niepotrzebnych kilogramów. Ale o, to mi chodziło. Że kurde, tego nie widać. Dobra. No, jakby były jarzeniowe, to by kur... to by te yy, topniały, no nie? A jak są ledy, to niestety nie ma temperatury. Nie ma jak się roztopić. No dobra. Tu wsio. Wsio. Tutaj ile jest? dwa centymetry śniegu. Masakra. No dobra. Uuu, ale mi zawiało z kontenera. Jeszcze trochę sypie, ale na szczęście Wielkopolskie jest czyste od śniegu. Więc bardzo mnie to cieszy. Z tego względu, że będzie po, po czarnym się jechać. Dobra, stało się to na pewno lód. A! Kurczę. Dobra, wyczyścimy tak, bo wiem, że coś nie wyczyściłem, to mi kurde nie pokazuje. To nie zaciągała mi. O Jezu. O, no tu się zrobiło. Się jedzie, to się jedzie. Grzanie na szybę. Żeby było. Dobra, tu jest. Przednie jest ok. Dobra, jeszcze tylko wziąć wodę z samochodu osobowego i rozpakować się i można jechać. O, już popakowany, wypakowany. Można jechać. Można jechać. Lepsze te systemy powyłączać. <laughs> Kurczę. I jedziemy, zobaczymy, czy ruszy od razu. Bo przecież opony były nagrzane. O, poszedł. O, opony były nagrzane, to śnieg rozpuściło. Ale ty to głupio wybierasz te biegi. Ale i tak się ślizgasz. Ty niedobrze, niedobrze. Ale no mówię. Podobnież Wielkopolska jest sucha. Daleka od śniegu. O, jak mnie to fajnie troszeczkę boczkiem puściło. Serio teraz.
Sąsiad widzę, że wys-, ten odśnieżył trochę podwórko. Więc elegancko, elegancko. Tylko żeby nic się nie wydarzyło. Mam taką nadzieję. Tylko właśnie nie wiem, o co chodziło, bo ktoś na radyjku krzyknął, że e, nic nie zawróci, tak? Ale żadnej policji, inaczej żadnej karetek, żadnej I O I O nie słyszałem. Jak siedziałem w domu te czterdzieści osiem minut. A, bo przyjechałem przecież zostawić, zostawić syna. E, zjeść kolację. Oczywiście klepnąć żonkę w tyłek, w pupę, bo mi poprawi. I zbieramy się. Nowy tydzień, nowe możliwości, tak? Zobaczymy. Ciekawe, co to będzie, no będzie. Bo tak, bo muszę dopiero we wtorek, bo niestety na statek to nie, bo statek jest daleko, późno. E, to jest raz, dwa, mm, magazyn, no dopiero chcę magazyn od y, wtorku. Żeby koszta jak najmniejsze, tak? Jeżeli jest możliwość, to żeby jak najpóźniej zdać ten kontener na jakiś magazyn. Więc zobaczymy, no. I gdzie potem pojedziemy. Bo w przyszłym tygodniu ma być dużo skarbimierzy, podobnież. Nie wiem. Może coś się załapie dla mnie. Na pewno dla Dawida coś. A dla Cińskiego pewnie też coś się złapie, no. No, teraz to koniec naczepy, to ja widzę, no. Ciuch, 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 ciuch. Ale droga to jest naprawdę przekozacka. Jest tak biała, że szok. Widać, że drogowców zaskoczyła zima, ta? Ładnie, ładnie. Takie cyrki, takie jaja. Z tego względu, że mm, ile razy ja widziałem, że lekki minusik, troszeczkę takiego deszczyku, troszeczkę takiej kaszki popadało, to kurde wszędzie ich było pełno, no nie? A teraz biała droga i ni ciorta ich nie widać, no nie? To jest fenomen. Naprawdę. Fenomen. No ale no cóż. Jedno auto zaliczone w rowie. Mam nadzieję, że nic po drodze się nie wydarzy. To bym właśnie bardzo chciał. Najbardziej. Teraz to już tak trochę tutaj uspokoiło się z tym opadem. Ale słuchajcie, od dwunastej, gdzieś tak, tak, od dwunastej, jedenasta, dwunasta zaczęło coś pruszyć. I że taki No, no widać coś, tak? No ale to jest, to jest kurczę, no niezauważalne praktycznie, tak? To nie są grube płaty ani nic, ale trochę czasu i zrobiło robotę, no nie? Na drodze. No zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniach, bo słyszałem, że w przyszłym tygodniu mają być wysokie mrozy. Ale jak będą wysokie mrozy, to raczej śnieg nie powinien padać, no nie? Tak chyba z mojej teorii tak wychodzi. A zawsze gdzieś tak na pograniczu popaduje. No. Ciekawe, jak to będzie z tym agregatem. Ogólnie rzecz biorąc. Z tego względu, że no wiecie, no tak jak było, nie wiem, plus na trzy, trzy na plusie, tak jak nagrzałem go, to do ośmiu, dziesięciu się schładzał, no nie? A teraz? Nie, nie, nie. Tak samo jak i w lato. Jak najpóźniej, yy, żeby chodził, jak najwcześniej, żeby go załączyć, tak? Bo raczej no przez całą noc to tak, nie, tam, żeby chodził. A jak będą takie potrzeby, no to będzie chodzić, no. Tylko będą się wkurzać ludzie. O, coś tutaj. Ciekawe, co tutaj się stało. Czy coś, czy tak po prostu stoją, patrzą, obserwują, zwiedzają? Chuj wie, bo nie widzę, żeby tu jakieś auto czy coś stało. Dobra, zwolnię wam do tych pięćdziesięciu i tyle, no nie. No i co wy tu robicie? Tylko po to, żeby popłoch zrobić, nic więcej. Tu się nic nie wydarzyło. Śnieg leży. Nic się nie pali. Mało ludzi. Nie, może ktoś ma jechać. I eskorta. Dobra. Jedziemy. No szkoda czasu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Wiecie co? Oszukali mnie. Normalnie mnie oszukali. Z tego względu, że tutaj jest śnieg, a jestem w Koninie. Dobrze, że chociaż tylko drogi są czarne. Ale to i tak, e, jakby to powiedzieć, między Kutnem a powiatem czy coś kłodawskim. Kurde, droga, no, picabello. Ale już Kłodawski i koło. Masakra. Dobra, odpalimy tu dziada. To już masakra. Tu już kolejne na drodze były ze śniegu, no nie?
Pogrzało ludzi. Ale dobrze, jak jestem tutaj, to chociaż skorzystam. Wezmę sobie ściągaczkę i umyję. Ile stopni? Odcieplacz. trzy na dwanaście i osiem było. Słabo. Słabo. A tam. Wyrypane mam. Yy. No więc. Pucy, pucu. Dla, nie, dla pozoru, dla niepoznaki, kurczę, nie wiem, jakby to powiedzieć. Ale umyjemy te szybki, żeby nie było. Bo już naprawdę słabo było widać. W sumie droga jest jaka jest, też mokra. Za dużo to, za długo to nie potrwa. Ale zawsze coś, co nie? Jaka głupia ta ściągaczka jest. Jej, nie chcę ściągać. Co jest z nią? Nie tak. No, mokre jest dosłownie. Nie no, guma jest, wszystko jest. Ale ściągać nie chcę. Co za załoza. No nic. Wyczyścimy. Pójdę sobie po małą kawkę i tniemy dalej. Dobry pomysł. Pan Spotter. Kacper. Cześć, masz Kacper on the road? Jak to jest? Kacper on the road. Postanowił sobie sesyjkę mi zrobić. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No coś tam ci wychodzi. No. Na szybkie powiedzmy pięć minut. Już mnie prosił, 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 aż wyprosił. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień w ciężkim transporcie. Dobra, nawet i trzy minutki się zrobiło pracy. Ale co tam, co tam. Ogólnie jestem na piątce. Z tego względu, że no... No ja skręciłem do tego, do Kacpra. No to już tędy trzeba było jechać, bo on tam na Wrześni. No i de facto wczoraj, wczoraj, że tak powiedziałem, że mnie oszukali. Jednak nie było oszustwem. Bo za Koninem, dosłownie za Koninem, bliżej Słupcy, to powiem wam, że zupełna czerń. Byłem w szoku, że tak może być, że jakby to, to dosłownie ktoś odciął, no nie? Czekajcie, jedź, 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 jedź. Masz pierwszeństwo. Szkoda. No.
Więc tak o, a też jak już jechałem, to już byłem w szoku. I jeszcze miałem telefon. Zadowolenie klienta z banku. Ach, kurde. Dobra, no to jak widać starało się coś tutaj posypać, no ale przez noc, ale no niestety jest na plusie i, i, i mało co widać. Jedziemy na Świecko odprawić się. E, jeszcze tam skręcę na Port Świecko, zobaczyć pa, e, pra, e, pewne rzeczy i jedziemy dalej, no. Dojedziemy do Hamburga. Pauza. I zobaczymy, co jutro dzień przyniesie. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego. <laughs> Chyba że już dzisiaj będę wiedział, na czym stoję. Ale jeszcze jest, no nie w miarę, no tego. Nie w miarę wczesna godzina, tylko już jest o dziesiąta czterdzieści osiem, więc no niedługo południe, no. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy. Zajechałem sobie na Torzym, po to, żeby trochę autko umyć. Przecież tragedia wygląda. Jak mnie tu już dawno nie było na tym Świecku. No jakoś umyty jest, ale z tamtej strony coś zauważyłem, że chyba nie dopłukałem chyba tego środka chemicznego. No ale no cóż, idziemy się odprawić. I tak myślę, że ja tutaj chyba jeszcze sobie trzy godziny zostanę, bo co się dzieje na granicy, to przechodzi ludzkie pojęcie. osiemnaście kilometrów korka, a tutaj wyjazd z tego, ze Świecka, tu już praktycznie skręcasz w lewo i już stoisz w korku, no nie? Elegancko. Może po szesnastej się zwolni. No i takie odprawy to ja lubię, kurczę. piętnaście minut, nad niecałe. Te piętnaście minut to było z tego, z podmyjki. A ty, człowieku, co chcesz zrobić? O, zobacz, już tutaj stoją, a tutaj jest, o Jezu, trzy kilometry? Może być. Może dziś tak być. I to raczej na razie póki co nie ma co na ustąpienie. Więc mówię, no jadę tutaj. Może coś sobie zjem. Zobaczę na sklepiku, co mają na tym truck shopie, powiedzmy, ciekawego. Bo potrzebuję dwóch rzeczy. Ciekawe, czy w ogóle będzie. No może i może i może. A nie, to więcej niż dwie, dwóch rzeczy. To wezmę sobie ściągaczkę, bo oczywiście i tak mm, To tą ściągaczkę, ale nie, opryskiwacz taki mam, ale to nie wiem, czy mam tutaj, czy w domu. Hm. No mniejsza większość. No jeszcze takie dwie złączki potrzebuję. Więc zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. No, na razie mówię, no stanę, będę monitorować. Mówię, jeszcze, jeszcze na tym nowym odcinku jakąś zwężkę zrobili. Ciekawe po co i, na, i dlaczego, no nie. Nie mam pojęcia bladego. Ale to będzie się ciągnąć, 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 no to mówię sobie, zrobię trójeczkę i ruszę sobie o siedemnastej, więc to też nie jest aż tak jakoś strasznie by było. Więc zobaczymy. No mówię, teraz to nie ma co się pchać w te wrojo, w rój tego wszystkiego. Hm. No niestety, kurde, że tak powiem, trzy godziny minęły. Zjadłem, byłem w sklepie, nic nie kupiłem oprócz płynu, płynu zimowego. Co mi tu jak brzęczysz? I ten... I zjadłem... Przecież zjadłem i się przespałem, o. I nic się nie zmieniło. Cholera, no. Tyle czasu i nic. Masakra. No nic, no jedziemy, zobaczymy, co to będzie. Chyba że teraz troszeczkę to szybciej pójdzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tylko że widzę, że tutaj coś... Coś tak za bardzo nie chcą jechać. Czekajcie. Tu koleś cofa sobie. Już myślałem, że koleś ma wyłączone światła i sobie stoi, no nie. Gaba niedobra, wszystko niedobrze, kurde. Ach, ten dziki transport. Dziki transport, no nic. Jeszcze tutaj chcesz coś ode mnie? Nic nie chcesz, dobrze. To jedziemy zobaczyć, co to będzie, kurde. No słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, godzina osiem. Tyle mi czasu zajęło, aby tutaj sobie dojechać. Oczywiście to jest za Frankfurt West. No, no to to już jest ile tam? Z pięć? Prawie dziesięć kilometrów może? Huk wie, dobra. E, dobrze mówię? Czy teraz będzie tutaj na West? West? Oder...
Nie, to jest na Westie, czyli tutaj koło piątki jak się jedzie. Aha, nie, bo rozmawiałem z żoną i już jeden zjazd przyjechałem, więc myślałem, że to już jest ten. No, się zaczyna już zaraz zwężka i zobaczymy, co te Niemcy wymyśliły, bo tutaj już widziałem, że o, znaki, zwolnienie, wcześniej, że za dwa kilometry zwężka, więc już myślę, aha, to już będzie grubo. Czyli to już będzie na dłuższy moment niż yy, tylko powiedzmy, nie wiem, na wymianę barierki czy czegoś, no nie, czy na przykład załatanie jakiejś małej dziurki, tylko że tutaj widać, że to będzie chyba na jakiś dłuższy temat, no. Więc ciekawe, ciekawe, zaraz się dowiemy, co tutaj chodzi, no. Bo ogólnie rzecz biorąc, no z... Mm, poczekajcie, jak to mówić. Może brak ształu na Niemczech to jest dzień stracony? Nie, nie, dobra, mniejsza z tym, no, że to Sztaulandia jest cały czas i od samego początku, od naszej granicy już jest, no, zwężka. Co? Nie wierzę! Takie gówno? czterysta metrów? trzysta? Ja się nie mogę, ale Niemcy sobie to poje... Już mogę, kurde, dosłownie, ja nie mogę, już chulecą do nich, no. Zobaczcie, tylko czterysta metrów i widzieliście coś? Tam czy trzysta? Czy widzieliście coś? Nic nie było. Nawet ja nic nie zauważyłem. Co mogło być tam nie tak? Jaja jakieś. Jaja na całego. Ja się nie mogę, no przecież... No nie ma zwężki ani nic. Eee, dobra, widzę, że tu jakiś koleś jest naprawdę bojaźliwy jakiś dziwnie. Chyba że to jeszcze coś jest nie tak będzie. Ale Jezu. Nie no, to już jest kurde szczyt wszystkiego. Żeby takie rzeczy zrobić, to jest dramat. A powiem wam tak, że od... Y... Czekajcie, czy tam jakiś kurde gabaryt jedzie, czy nie jedzie? Chyba nie, mam nadzieję, bo tam widzę, że się świeci na pomarańczowo. Ijo, ijo. Eee, co chcę wam powiedzieć? Co tu się stało? Nie wiem, no na razie zatrzymujemy się do zera. Nie wiem, o co chodzi. Powiem wam tak, że praktycznie tak jak ja wstałem, czyli od godziny przed jedenastą, ja już wiedziałem, że jest, jest korek, no nie, na granicy, na przejściu. Eee, jest koło osiemnastu kilometrów korka i powiem wam tak, osiem godzin, bo powiedzmy osiem godzin tyle minęło od momentu Że wiedziałem do momentu, jak chciałem teraz y, y, przeczekać tą sytuację i sprawdzić, jak wygląda sytuacja na Google'ach, to powiem wam, że się sytuacja, przepraszam, coś mi kurczę bierze, coś jeszcze chciało mi się odbić. Eee, to do teraz praktycznie sytuacja z, yy, się nie zmieniła, no. Praktycznie jaki korek był, taki i jest, bo patrzyłem na goglach. Yy, po mojej stronie, tak jak od Zielonej Góry jechać, e, od tego, od cyrku, to... Aha, bo tutaj ktoś stanął i już. Wszyscy stoją. Czy coś mu się stało? Bo powoli jedzie. E, to yy, po mojej stronie, no to tam no trochę zelżało, ale co z tym wystałem, to wystałem. Teraz taka godzina powiedzmy no wieczorna, tak, bo już jest prawie dziewiętnasta. Myślałem, że no może, może i szybciej to poszło. Może szybciej, bo może mniej osobówek jechało, może mniej busów jechało, to więc powiedzmy powinno to jakoś iść, ale na granicy tak i tak stało się tam dwie trzy minuty, tak? A my to przejechaliśmy tak, no, no nie wiem ile to było kilometrów na godzinę, bo nie, nie zwracałem uwagi, ale normalnie się przejechało, ale czasami się stało i stało i stało. W każdym momencie, no. Ech, nawet, no, na, nawet zdążyłem na tym, na moście zatrzymać się. No, oczywiście to nie, że ja się zatrzymałem. Zatrzymałem się, stałem, stałem. Dobra, włączę sobie za rozpoczęcie kraju, no nie. No to ja zrobiłem rozpoczęcie i jeszcze stałem, no nie? No, no elegancko. Potem za, za mostem też gdzieś tam stanęliśmy i stoimy, i stoimy, i stoimy. Co tutaj się dzieje, że tam płynnie wszystko szło, a my staliśmy? No nie wiem, czy po prostu ktoś zapomina, że ten, ktoś się zapomni, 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 może to jest idzie jak kurde, jak domino, tak? I potem się robią takie wielkie jopy między jednym a drugim. No i potem przyspieszamy, dojeżdżamy do kogoś i znowu hamujemy, tak? No. Zamiast to jakoś płynnie, żeby to szło, no to niestety nie da się. No dobra, dobra, no nic, no. Będziemy podążać kolejne kilometry, no. Dzisiaj bym chciał dojechać, to jeszcze jedną pauzę sobie zrobię. A, o, pojedziemy sobie na pewno na Georga, tak mi się wydaje, że tam sobie zacumujemy. Ale te, powiedzmy, o, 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 te drogi niemieckie to są, o, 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 o. O, może tego na kamerce nie będzie widać, może będzie albo nie będzie. Ale jest cały czas taka bujanka, aż to można do zżygania. No i teraz tak, no jest taki wielki, powiedzmy, no, urywał się korek od granicy i teraz ktoś tam zawali droga i będziemy jechać sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ech, zanim to wszystko bujnie, zanim to, zanim tamto, o jest. Dobra, no nie będę już tutaj miauczał. Jedziemy, no bo to, to szkoda w ogóle tego wszystkiego. Już Berlin. Moja stała miejscówka ha, w poprzednich filmikach. No, się grzeje. Było dwanaście stopni w kontenerze. No to się zatrzymam za jakieś, nie wiem, dwie, trzy godzinki. A raczej dwie. Wyłączę. Po pauzie włączę, żeby na noc było cieplusio i żeby było milusio dla towaru. O. O Jezu, w końcu się uspokoiłem z tym, z tą zwężką pierdzieloną. Żona to się aż też się śmiała z tego, że jak można, jak można. No ale widać, jak, jak można, to można, no. Bzdura. Bzdura, dobra, piętnastkę sobie zrobimy, bo oczywiście tak się nażarłem, że jeszcze musiałem raz pójść na porcelanę. No, jeszcze pięć minut. Ach. Ale już widzę, że tutaj lory nie stoją. Lory nie stoją, więc już coś chyba poszło. Tesla może coś rzuciła na taśmę, ale i tak tam przy samej Tesli to i tak stoją te lory, i tak stoją, i tak stoją. Ciekawe. Ciekawe o co Kaman, że aż tyle transportu zamówili, a towaru nie ma, no nie? Więc o, dobra. Już lepiej. No, no, Dawidek pojechał na sobie na tego, na Jarosław. Jutro ładuje, nie wiem, czy wspominałem, bo ogólnie miał na czwartek załadunek. Ale Jarosław się odezwał, że coś im się pomyliło, że już w niedzielę już jest był gotowy towar, no nie? Więc dzisiaj poinformowali, że już auto może jak najszybciej podjechać, no. <clears throat> A Ciński coś przerzucił mu jakąś kontenery, nie wiem gdzie tam, w Dąbrowie Górniczej chyba. Dwudziestkę zdał, pobrał dwudziestkę, czterdziestkę. I będzie w tym tygodniu jeździć po Polsce. Na koniec załaduje coś na Bremerhaven, podobnież. I będzie cyklafą. Przyszły tydzień tylko jeszcze zrobi, co mamy zrobić. I będzie w porządku. I święta. I święta, święta. No. Więc super fajnie zaczepiście. A też jeszcze nie wiem, kiedy ten odcinek wpadnie. No dobra, już mniejsza z tym. No, dokończymy pauzunię i będziemy dalej.